Wybraliśmy kierunek ochrona przyrody z nadzieją na zatrudnienie w przyszłości w instytucji związanej właśnie z tą dziedziną nauki. Tak się złożyło, że jesteśmy studentami rocznika pilotażowego. O ile się nie mylę, jest nas teraz dwudziestu dwóch na roku.
Dokładnie, dwadzieścia dwie osoby.
dwadzieścia dwie osoby, to jest o jedna osoba mniej niż liczba parków w Polsce. Dlatego żywimy głęboką nadzieję, że w przyszłości każda z tych dwudziestu osób, dwudziestu dwóch osób zostanie zatrudniona na stanowisku dyrektora któregoś z parków narodowych. Mało tego, jedna osoba, i to najprawdopodobniej będzie najlepszy student na naszym roku, dostanie dwa parki do obsłużenia.
Dokładnie.
Także z całego serca zniechęcamy wszystkich zainteresowanych kierunkiem ochrona przyrody. Nie przychodźcie tutaj, nie ma sensu naprawdę. Miejsca w parkach są zarezerwowane.
Dokładnie. Kierunek rozwija, jest bardzo pomocny, ale wydaje mi się, że nie znajdzie, nie zagrzejecie tu długo miejsca. Będziemy się starać o to, żeby nie mieć konkurencji w przyszłości. Chcemy być jedyni, wyjątkowi, ponieważ jest to jedyny taki kierunek w kraju.